Strzelają ochroniarze, strzelają także bandyci. Następuje wymiana ognia. Jedni i drudzy strzelają celnie. To były sceny jak z filmu. Był napad, była strzelanina, był pościg, była zasadzka, no i nietypowa śmierć dwóch gangsterów. Zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka Kryminalnego Patrolu. Koniec lat 90., początek lat 2000. To były w Polsce bardzo niespokojne czasy. Mnóstwo różnego rodzaju napadów, pościgów, strzelanin, porachunków. No to było w porze dziennej i też nocnej. Pojawiło się na rynku wiele pieniędzy. Te pieniądze często były transportowane po prostu przez ulice, przez ludzi, którzy nie do końca byli takimi ochroniarzami z prawdziwego zdarzenia. Więc te napady, które były częste, pojawiały się również w takich miejscach jak tutaj, tu gdzie jesteśmy. Tutaj doszło do takiego właśnie napadu. Jest 16 czerwca 2003 roku. Przedsiębiorstwo, duże przedsiębiorstwo, które tutaj miało siedzibę, Mostostal. Z tego przedsiębiorstwa wychodzi dwóch ochroniarzy. Niosą worki z pieniędzmi, no tej gotówki jest sporo. Rozglądają się, próbują wsiąść do samochodu. Nagle podjeżdża czarny Volkswagen. Z tego samochodu wybiega dwóch mężczyzn, są zamaskowani, mają kominiarki, mają również takie mora na sobie. Bez wcześniejszego jakiegoś takiego sygnału zaczynają strzelać. Dochodzi do wymiany ognia pomiędzy ochroniarzami a gangsterami. No, kule świstają <laughs> bardzo mocno, cud, że nikt nie zginął. Cały czas trwa strzelanina. Strzelają ochroniarze, strzelają także bandyci. Następuje wymiana ognia. Jedni i drudzy strzelają celnie. W którymś momencie ranny w nogę zostaje jeden z ochroniarzy, ale również chwilę później ranny również w nogę zostaje jeden z bandytów. Wtedy rezygnują z planu napadu, siadają do samochodu i uciekają.
Kilka minut po napadzie oficer dyżurny dostaje telefon, dowiaduje się o napadzie, zarządza blokadę Nowej Huty. No, ci, którzy nie znają Nowej Huty, muszą wiedzieć, że to jest dzielnica, w której mieszka prawie 230 tysięcy ludzi, czyli jest wielkości czasami większej niż niejedno miasto wojewódzkie. Więc to nie było proste, ale mieliśmy prawie pewność, że gangsterzy uciekając nie wyjechali poza Nową Hutę i są gdzieś na terenie właśnie tej dzielnicy. Rozpoczyna się poszukiwanie. Po pewnym czasie przychodzi informacja, że gangsterzy przesiedli się już do innego samochodu, że jest to srebrna Honda Accord i rozpoczyna się poszukiwanie właśnie tego pojazdu. Jakiś czas to trwa. Ustalamy, że samochód został zaparkowany na jednym z nowohuckich osiedli, że w środku nie ma nikogo, więc decydujemy się na to, żeby zorganizować zasadzkę i poczekać na to, aż gangsterzy wrócą do samochodu. Ta Honda Accord stała zaparkowana tutaj. No, w środku nikogo nie było, więc koledzy zorganizowali zasadzkę. Rzeczywiście po pewnym czasie obydwaj mężczyźni przyszli, wsiedli do samochodu, ale daleko nie odjechali, dlatego że radiowozy i samochody policyjne zablokowały im drogę. W momencie zatrzymania, jak mówili policjanci, którzy ich zatrzymywali, oni jeszcze jakby coś jedli. No, domyślili się, że to były narkotyki, amfetamina, dlatego że w tym samochodzie znaleziono około 2 kg amfetaminy. No, ale obydwaj czuli się dobrze. Zostali zatrzymani. Faktycznie jeden z nich, ten młodszy, 25-latek, był ranny w nogę. Został zabrany do szpitala, ale i tutaj okazało się, że ta rana nie jest groźna, więc po opatrzeniu pojechał do policyjnego aresztu. Natomiast ten drugi na przesłuchanie do komendy, a potem już na wizję lokalną, na miejsce, gdzie był napad. Jest godzina około 22. Tutaj rozpoczyna się wizja lokalna. Pewnie zapytacie, po co ta wizja lokalna, dlaczego tak szybko? Otóż wizja lokalna zawsze odbywa się z udziałem podejrzanego. On przyjeżdża tutaj na miejsce w obecności prokuratora, w obecności policjantów.
Opowiada wszystkie szczegóły, jak wyglądał napad, jak go planowano, co robili. To jest ważne, dlatego że to, co powie, jest rejestrowane, zapisane i później odtwarzane na sali rozpraw. Pamiętajcie o tym, że każda sprawa kończy się właśnie na sali rozpraw. Wizja przebiega normalnie. Nic w tym momencie nie zwiastuje, że jeszcze coś się wydarzy. Tutaj na miejscu był ten starszy podejrzany. On miał 38 lat. W którymś momencie zaczął się chwiać, upadł na ziemię i stracił przytomność. No, konsternacja. Wezwano szybko karetkę pogotowia i został przewieziony do szpitala. Kiedy ten młodszy z napastników trafił do celi, to był już późny wieczór, około północy. Strażnik, który sprawdzał, co się dzieje w celach, zajrzał przez wizjer tak zwanego Judasza, zobaczył, że mężczyzna leży na ziemi, że jest nieprzytomny. Wezwano pogotowie. To była godzina około 3 nad ranem, ale jakiś czas później ten człowiek zmarł. 25-latek zmarł i nie było wiadomo dlaczego. Parę godzin później zmarł także drugi z napastników. To była godzina 8 nad ranem i także nie było wiadomo, dlaczego ten 38-latek zmarł. Dwie śmierci w ciągu kilku godzin, dwóch napastników nie przeżyło kolejnego dnia. No, co się stało? Wszyscy pytali, zastanawiali się, co może wykazać sekcja zwłok. Okazało się, że przyczyną śmierci obydwu mężczyzn było zatrucie cyjankiem potasu. Zdziwienie, szok, niedowierzanie, skąd cyjanek potasu wziął się w ich organizmie. No, założyliśmy, tak się rzeczywiście stało, że cyjanek potasu został wymieszany z amfetaminą, która była w samochodzie. To się potwierdziło, ale pozostało mnóstwo pytań. Dlaczego tak się stało? Dlaczego ci mężczyźni zażyli amfetaminę? Czy mogli wiedzieć o tym, że ona jest wymieszana razem z cyjankiem potasu? Jedna z wersji mówiła o tym, że chcieli w ten sposób popełnić samobójstwo. Liczyli się z tym, że zostaną złapani. Wersja, wydaje się mało prawdopodobna, chociażby z uwagi na osobę jednego z napastników, jednego z gangsterów. Ten 25-latek kilka dni wcześniej obronił pracę inżynierską, miał bronić pracy magisterskiej.
Miał powody do tego, żeby żyć, więc wersja o samobójczej śmierci jest po prostu wątpliwa. Inna teoria, że ktoś dosypał cyjanku potasu, wiedząc o tym, że oni będą zażywać narkotyki, to jest możliwe. Jak również możliwe jest to, że narkotyki miały trafić na rynek, a wtedy byłyby groźne dla tych, którzy by je odebrali. No, nie jest wykluczone, że narkotyki miały trafić do określonej osoby i to chodziło właśnie o tę osobę. Sytuacja wyjątkowa, dlatego że te pytania się rodziły. Na wiele z nich do dzisiaj nie mieliśmy odpowiedzi, nie mamy odpowiedzi. Nie jest wykluczone w kontekście tego wszystkiego, że za całą sprawą stoi ktoś jeszcze, ktoś, kto być może namówił ich do napadu, ktoś, kto dosypał cyjanku do amfetaminy i to w dalszym ciągu są pytania otwarte. Jeżeli zainteresowała Was ta historia, to może wrócicie do tych opowieści, które były wcześniej, na przykład o wampirze z Krakowa, o Karolu Kocie. Link do tej historii znajdziecie pod filmem. Dzisiaj to tyle. Czekamy na Was każdy wtorek o godzinie 20, a na razie trzymajcie się.